Przed nami spokojny i całkiem miły tydzień. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą umiarkowanie optymistyczne. Barany będą miały bardzo dużo różnych spraw na głowie, które trzeba będzie bardzo szybko załatwiać. Nie wszyscy będą się z baranami zgadzać w różnych kwestiach, więc radzę trzymać nerwy na wodzy. Mars wciąż jest w opozycji do waszego znaku zodiaku, a to sprawia, że lepiej być samodzielnym, a nie liczyć na innych ludzi. W weekend za to barany poczują olbrzymi przypływ sił, księżyc znajdzie się w waszym znaku zodiaku i zachęci was do aktywnego odpoczynku, imprez, miłości i okaże się, że jednak daliście sobie ze wszystkim radę, więc drogie barany, byle do weekendu. Lwy za to będą miały bardzo dużo domowych spraw, które trzeba będzie szybko pozałatwiać. Idealny tydzień, żeby robić zakupy, urządzać mieszkanie, zająć się spiżarnią albo garderobą, dlatego że słońce w kwadraturze sprawi, że będziecie przyciągać do siebie różne ładne i wartościowe przedmioty. Natomiast musicie być trochę ostrożni w poniedziałek i wtorek, ponieważ księżyc w opozycji do waszego znaku zodiaku sprawi, że cała masa ludzi będzie czegoś od was chciała, więc ostrożnie z obietnicami, bo jeżeli obiecacie za dużo, to przez resztę tygodnia trzeba będzie się z tego jakoś wywiązać. W dobrych humorach będą za to strzelce. Strzelcom nikt nie będzie w niczym przeszkadzać, nikt nie będzie się wtrącać w to, co strzelce robią, więc idealna atmosfera, żeby osiągać sukcesy. Tylko środa i czwartek mogą być trochę słabsze w tym tygodniu. Radzę zadbać o zdrowie. Księżyc, który znajdzie się w kwadraturze do waszego znaku zodiaku, przestrzega przed ryzykiem. Lepiej trzymać się z daleka od tego, co trudne, a weekend już będzie wspaniały. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, będą optymistyczne i bardzo entuzjastyczne. Byki mają idealny czas, żeby zawierać nowe znajomości, sojusze, różne umowy. To jest to, co w tym tygodniu będzie najważniejsze. Tylko uważajcie w weekend, dlatego że w weekend rodzina nie da Wam spokoju, będziecie chcieli odpocząć, a tu trzeba będzie wybrać się na zakupy albo organizować jakąś większą imprezę. Już na szczęście trochę spokojniej zrobi się w niedzielę wieczorem, ale na ten weekend nie planujcie zbyt wielu ważnych spraw swoich, dlatego że inni, bliscy też mają swoje prawa. W bardzo dobrych humorach będą panny. Panny w tym tygodniu będą optymistyczne, wesołe. Słońce bardzo sprzyja nauce, więc jest to idealny tydzień, żeby dostawać dobre oceny, robić różne prezentacje, występować publicznie, zwłaszcza w środę i czwartek. Księżyc sprawi, że panny będą się wszystkim bardzo podobać. Koziorożce za to spokojnie, w tym tygodniu nic Wam nie zagraża, tylko Mars, który wciąż jest w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku, może Was trochę poganiać w różnych zawodowych sprawach. Więc nie dyskutujcie z szefem, trzymajcie się z daleka od ludzi, których nie lubicie, dlatego że nie ma sensu wchodzić z nimi w konflikty. W weekend radzę koziorożcom zadbać o zdrowie i wygodę. Święty spokój to jest to, co będzie dla Was najważniejsze.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, przez cały tydzień będą zajęte zarabianiem pieniędzy. Bliźniaki zwłaszcza zrobią rachunki, sprawdzą, na co mają, a na co nie mają i zmotywują się do bardzo ciężkiej pracy. W weekend już Wam trochę minie ten szał pracowitości i bardzo chętnie wybierzecie się na randkę albo na imprezę. Wenus, która jest w opozycji do Waszego znaku zodiaku, wciąż sprzyja nowym, udanym znajomościom. W dobrych humorach będą wagi, Mars dodaje Wam energii, sprawia, że różne rzeczy dzieją się bardzo szybko, a w tym tygodniu przede wszystkim warto będzie zająć się pracą, kasą, porządkami, dlatego że weekend dla wag zapowiada się całkiem imprezowo. Wodniki za to nie dadzą się nikomu prześcignąć, będą bardzo ostro bronić swojego zdania. Będą chciały wszystkimi rządzić i otoczeniu wyjdzie to na dobre, bo w tym tygodniu dobre pomysły należą przede wszystkim do Was. Już w poniedziałek i wtorek Księżyc, który znajdzie się w Waszym znaku zodiaku, pomoże dobrze coś zacząć, a reszta tygodnia pójdzie bardzo gładko. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu mają bardzo dużo szczęścia, przede wszystkim do ludzi. Raki, mniej się koncentrujcie na rodzinie, bardziej postarajcie się robić w tym tygodniu karierę, współpracować z przyjaciółmi, bo planety temu bardzo mocno sprzyjają. W weekend radzę rakom jednak trochę zwolnić tempa, zadbać o swoje zdrowie. Księżyc, który znajdzie się w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku, to nie jest aspekt, który by sprzyjał jakiemuś ryzykowaniu czy bardzo dalekim podróżom. Skorpiony za to mogą wszystko zaczynać, dlatego że skorpionom mocno sprzyja szczęście. Słońce i Merkury są wciąż w Waszym znaku zodiaku, więc będziecie mieli bardzo dobrą rękę do nowych pomysłów. Tylko w weekend też skorpionom radzę trochę zwolnić, zorganizować trochę czasu na serial, książkę, spokojny odpoczynek. Rybom też bardzo wiele rzeczy będzie się udawać i ryby będą się wszystkim w tym tygodniu podobać, więc jest to idealny czas, żeby zajmować się różnymi trudnymi i ważnymi sprawami. Zwłaszcza w weekend coś może się wyjaśnić na Waszą korzyść, ktoś przyzna Wam rację, a takie idealne dni, żeby zajmować się trudnymi sprawami, to środa i czwartek, bo księżyc sprawi, że ludzie będą bardzo chętnie we wszystkim Wam pomagać. Dziękuję, życzę wszystkim bardzo miłego i udanego tygodnia i zapraszam do obejrzenia filmu, w którym Izabela Podlaska-Konkel opowie o tym, co konkretnie będzie się działo w poszczególne dni tygodnia. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!